Ice, wyłącz ekspres do kawy. Mamy ważne ogłoszenie.
Co jest? Pracujemy tu.
Co? Jakie ogłoszenie w naszej kawiarni? Ważne ogłoszenie!
Ej, co robicie?
Co tam, uczniowie? Cześć! Nasz rok szkolny dobiega końca. I dlatego nasza szkoła wybierze w tym roku najlepszą uczennicę. Wow, fajnie!
Wow,
Czemu uczennica, a nie ucznia?
Tak, my też się dobrze uczymy.
No, co to za niesprawiedliwość? Mogę zostać najbardziej utalentowanym uczniem roku.
Ciekawe, kto weźmie udział. Chyba każdy może wziąć udział i zdobyć tytuł najlepszej uczennicy. Niedługo poznamy jej imię. I tak, lista kandydatek. Z każdego zespołu wybieramy jedną kandydatkę. Gotowi, żeby usłyszeć imiona kandydatek? Gotowe! Jestem gotowa usłyszeć swoje imię.
Blondie, to nie ty wybierasz, kto bierze udział.
Oto imiona naszych gwiazd. A pierwsza kandydatka na liście ma na imię Laila, nasza dziennikarka. Laila, mam nadzieję, że wygrasz. Ja też mam taką nadzieję. Wow, Laila walczy o tytuł najlepszej uczennicy. Chcę mieć tytuł najlepszego szczura w szkole. Jest szkolną dziennikarką, to jasne, że jej imię jest na liście. Posłuchajmy, kto jest następną kandydatką. I tak, kolejne imię uczestniczki konkursu z zespołu Żab to Blondie. Odniosę największy sukces. Blondie, konkurs jeszcze się nie zaczął. Nie musisz krzyczeć o swoim sukcesie, jeszcze nie wygrałaś. Jestem prawie pewna, że wygram. Śniło mi się, jak na mojej głowie noszę koronę. Oh my god, Blondie, zwariowałaś. Ech, zazdroszczę tym fajnym dziewczynom. Imię dziewczyny przegrywa nigdy nie będzie na liście.
Współczuję ci, Julie.
Kochani, jesteście gotowi usłyszeć kolejne imię? Jesteśmy pewne, że się tego nie spodziewacie. My też się tego nie spodziewałyśmy. Następna na liście przegryw Julia.
Julie, cieszę się, jesteś na liście.
Ryan, jestem taka szczęśliwa. Oh my god! Wow, to była niesamowita reakcja na udział w konkursie. Julia, halo, jesteś tam? Julia, nie możesz tak reagować. Julia, co z tobą? Wstawaj! Julia, wstawaj!
Obudź się.
Julia! Ja już wygrałam? Odniosłam największy sukces? Nie, Julia, jeszcze nie wygrałaś. Wstawaj, musisz się przygotować.
Chodź, pomogę ci.
Szczury, jesteśmy gotowe usłyszeć kolejne nazwiska. I tak, następne nazwisko na tej liście? Najlepsza uczennica i najlepsza kelnerka. Pizza!
Co?
Tak, Ice, biorę udział. Nie rozumiem, celowo umieściły mnie na końcu listy? A może cię nie ma na tej liście? Kitty, jak to nie? Tak nie może być. Diana to kapitan drużyny. Jej nazwisko musi być na liście.
Szczury, nie przyciągajcie tego, kolejna kandydatka.
To koniec, Diana, lista zamknięta, to wszystkie nazwiska.
Nie zwlekajcie z przygotowaniami, ponieważ zawody rozpoczynają się za godzinę. Tam nie ma twojego imienia. Nie no, tak nie może być. Szczury, pokażcie mi tą listę. Kto ją w ogóle tworzył?
O!
Ja na pewno wygram, nazwiska Diany nie ma na liście. To znaczy, że zwycięstwo będzie moje. Dziewczyny, pokażcie mi tą listę.
Nie możemy, to poufne informacje.
To pokażcie mi, że mnie nie ma na tej liście. Dobra, Laila, powiedzmy jej prawdę.
Diana, twoje imię jest na liście, ale nie będziesz najlepszą uczennicą.
Laila, to nie zależy od ciebie. Dziewczyny, jestem na liście i biorę udział. Laila, i tak wygrasz.
Diana, będziemy trzymać za ciebie kciuki. Konkurs rozpoczyna się za godzinę.
Nie spóźnijcie się.
Dzisiaj wybierzemy najlepszą uczennicę naszej szkoły.
I tak, jak się nazywacie? Jak dostaliście się do tej szkoły? Nigdy wcześniej was nie widziałam.
My ciebie też, kim w ogóle jesteś?
Słuchaj, mały, jestem trenerką Ebi i musisz ze mną rozmawiać z szacunkiem.
Trenerką? My jesteśmy siostrzeńcami. Nauczyciel Majka.
Yy, siostrzeńcy? Za dużo was. Halo, Mike, proszę, przyjdź do szatni.
O nie, ona dzwoni do nauczyciela Majka, będzie ochrzan.
Mhm, a mogę iść do toalety? Tak, tak, za niedługo będziemy z powrotem.
Boicie się? Nigdzie nie pójdziecie, dopóki nie przyjdzie pan Mike.
Co, znowu wy?
Mike, oni mówią, że są twoimi siostrzeńcami. Nie wiedziałam, że masz taką dużą rodzinę.
Siostrzeńcy, tak? Jak tu wleźliście?
Zadałam im to samo pytanie, ale nie chcą odpowiedzieć.
Dobra, dzwonię na ochronę, żeby was wyprowadzili.
No tak, musimy coś wymyślić. Co wy tutaj robicie?
O, czy liderki króliczki, wasi faceci znowu tu wleźli.
Co? Chłopaki? Czy to wasze chłopaki?
Hej dziewczyny.
Hej dziewczyny.
To nie są nasi chłopcy, to są nasi byli chłopcy.
Byli chłopcy.
No to z przyjaźnią, zostaliśmy przecież przyjaciółmi. Kitty, masz moje rzeczy. A ja spełniłem twoją obietnicę, Mary. Nat.
Nie rozumiem, przyszli po to, żebyśmy miały kłopoty? Myślałam, że między nami wszystko skończone. Dziewczyny, ignorujemy ich.
Diana, pan Mike się nimi zajmie, a ty musisz się przygotować.
Dziewczyny.
Dziewczyny, czemu nas ignorujecie?
W tej szkole cheerleaderki nie umawiają się z chłopakami.
Chłopaki, trenerka Ebi wspiera cheerleaderki. Lepiej z nią nie zadzierajcie.
Rozumiemy, to możemy w takim razie wyjść normalnie.
Tak bez ochrony, nie?
Tak jest. Macie pół minuty. Zegar tyka.
Jeżeli jeszcze raz się z wami zobaczę, sama wam dam nauczkę.
Tak, tak, dobrze, wychodzimy już.
Jest nigdy więcej tu nie przyjdziemy. Hej, Diana.
Diana, Markus cię woła.
Dziewczyny, udaję, że nie słyszę.
Nie rozumiecie?
Mike, zatkaj uszy. Słuchaj ty, kędzierzawy, nie zrozumiałeś mnie? Diana nie może mieć tu chłopaków.
Rozumiem, rozumiem. Diana, zadzwonię później.
Trenerko Ebi, nauczycielu Mike, my do nich nie dzwoniłyśmy. Sami tutaj przyszli. Dziewczyny, jeżeli jeszcze raz tutaj przyjdą, nie tylko oni będą mieć kłopoty, ale wy też.
Rozczarowałyście mnie, dziewczyny.
Przepraszamy, nauczycielu Mike. A teraz musimy się przygotować do konkursu. Do zobaczenia, trenerko Ebi.
Pa, pa, nauczycielu Mike.
Ebi, uspokój się.
Próbuję, naprawdę próbuję. Posłuchajcie, dzisiaj zostanę najlepszą uczennicą w tej szkole i musicie mi pogratulować.
Pogratulujemy ci, Blondie. Tylko najpierw wygraj.
I musicie dać mi prezenty. Serio, mamy ci dawać prezenty? A jak inaczej? Będę najlepszą uczennicą.
A wyobraźcie sobie, że Julia wygra ten konkurs.
Nie bądź śmieszna. Julia nigdy nie będzie najlepszą uczennicą.
I co, Blondie, jesteś gotowa? Jeszcze musisz dodać róż i tusz do rzęs.
Podajcie mi kosmetyki. Diana, jeżeli nie wygrasz, nie będę z tobą rozmawiać. Nieźle, Kitty, ale wiesz, że nie będę oceniać ja, tylko wszyscy uczniowie. Diana, najlepsze jesteśmy my, czyli liderki króliczki.
Jesteśmy niepokonane.
Dziewczyny, bardzo chcę wygrać. Nie chcę zawstydzić naszego zespołu.
Diana nie ma dzisiaj treningu?
Maskotko, dzisiaj nie będzie treningu, bo dzisiaj jest konkurs. Nawet lekcje są odwołane. Dziewczyny, jaką sukienkę mam założyć? Mam tutaj taką śliczną różową albo taką śliczną niebieską.
Niebieski.
Różową. Diana, załóż niebieską.
Mam nadzieję, że będzie szczęśliwa.
Okej, sukienko, dzisiaj mnie nie zawiedź. Ja muszę wygrać ten konkurs.
Dobra, to przebierajcie się, dziewczyny, a ja idę do kawiarni coś zjeść, skoro nie ma treningu.
Do zobaczenia, maskotko!
Zagłosuj na mnie, proszę! Dziewczyny, a kto jest zaskoczony przybyciem naszych byłych?
Wszystkie jesteśmy!
Hej, Diana! Hej, Kitty!
Hej dziewczyny, hej Diana.
Diana, wyjaśnisz mi, co znowu Markus robił w szkole?
Cześć, Smile, właściwie to się teraz przebieram. I wiesz, nie rozmawiałam z Markusem, bo nasz związek się zakończył. To mój były.
Ani trochę ci nie wierzę, on tu specjalnie przyszedł.
Gdzie on jest?
Nie mieszaj się, sam to załatwię. Kitty, czego Igor chciał od ciebie?
Nic, spotkałyśmy ich w szatni. Trenerka Ebi i nauczyciel Mike na nich nakrzyczeli.
A, a potem ich, ich wyrzucili.
Diana, daj mi adres tego Markusa.
Smile, pomóż mi rozpiąć zamek. Po co?
Pojadę dzisiaj do jego domu i wyjaśnię mu, że ma zapomnieć drogę do tej szkoły.
Romeo, nie wtrącaj się w moje byłe relacje.
Romeo, nie mieszaj się, dopiero co wszystko ustaliliśmy, a ty znowu wszystko psujesz.
A niech to, Gera wymówił moje imię tak strasznie, jak jakiś klaun.
Nat, wszyscy twoi faceci są straszni.
Co? Mary? Nieprawda.
Prawda, Nat.
Mary, patrz na swoich i uważaj lepiej, bo się pokłócimy.
Nie będę się z tobą kłócić, ale wszyscy twoi chłopcy są straszni.
Smile, dziękuję, że mi pomogłeś. Chłopaki, wyjdźcie stąd, muszę się przebrać na konkurs.
Diana, czy Markus cię obraził?
Nikt nikogo nie obraził, wyrzucili ich.
Ach, Smile, nie mogę tego słuchać. Powiedz coś Romeowi.
Romeo, Diana się przebiera, wyłaź stąd. Nikt nikogo nie obraził, koniec.
Dobra dziewczyny, pomóżcie mi się ubrać. To gorset, trzeba się wysilić.
Damy, Damy sobie radę, Diana.
W ogóle nie czuję, żebym w tym stroju mogła wygrać. To nie zadziała! Nie zadziała! Laila, jak mogę ci pomóc? Jak chcesz, mogę ci dać mój strój.
Nie, Jana, nie chcę twoich ubrań. W nich na pewno przegram.
Dzięki, Laila, dzięki przyjaciółko.
Laila, słuchaj, musisz spróbować, zanim zaczniesz krzyczeć.
Dobra, przymierzę.
Ej, Laila, poczekaj, może najpierw wyjdziemy.
No to wynoście się stąd. I co? Mam szansę wygrać w tym stroju?
No, no nie, nie bardzo.
bardzo. Nie no, wyglądam w tym pięknie. Czuję się jak kwiatuszek, jak pióreczko. Ta sukienka jest taka lekka, ale to nie jest strój do wygrywania.
No dobra, ale przebierz się, Laila.
Cicho, Ryan, ona nie ma innego stroju.
Widziałam, jak Diana niosła do szkoły dwie sukienki. Jedną niebieską, drugą różową. Powiedziała, że różowa jest szczęśliwa. Może ją ukradniemy?
To dobry pomysł.
W pożyczanej na pewno nie wygrasz.
Okej, w głębi serca jestem zwycięzcą. Strój jest nieważny, zwycięstwo jest moje.
Wygrana jest twoja. Aj, schodź i zobacz.
No pięknie, pięknie.
Czy wyglądam na najlepszą uczennicę?
Masz same sukcesy, jesteś piękna, na pewno wygrasz.
Ajs, zakochałeś się we mnie jeszcze bardziej?
Bardziej się już chyba nie da.
Chłopaki, rozumiecie, że biorę w tym udział?
Rozumiemy, Julie.
Nie, chłopaki, nie rozumiecie. Wyobraźcie sobie, dziewczynę przegrywa, biorącą udział w konkursie. To taka szansa.
A jak wygrasz, to się umówimy?
Browasty, nie wiem, bo jeżeli wygram, będę najlepszą uczennicą i nie będę już chciała spotykać się z przegrywami.
A moja Gigi nie bierze udziału.
Patryk, twojej Gigi nie ma nawet na liście. Tak, Julia, musisz dzisiaj wygrać. Nie bez powodu zemdlałaś. To był znak.
Spotykamy się znowu na naszym konkursie.
W konkursie na najlepszą uczennicę naszej szkoły. Wygrana jest moja, na pewno wygram.
Julia, nie musisz tego mówić na głos. Wygrana jest moja, niezależnie od tego, jaką mam sukienkę. W głębi serca już wygrałam.
Diana, musisz wygrać, bo jesteś kapitanem najlepszej drużyny cheerleaderek króliczków. Musisz wygrać. Noszę koktajle, jestem kelnerką, najlepszą kelnerką, na pewno wygram. Posłuchaj, to nie wybory najlepszej kelnerki, ale najlepszej uczennicy, rozumiesz?
Poznajcie nasze dzielne uczennice. Oto nasza dzielna dziennikarka Laila.
Jestem najlepszą dziennikarką!
Przegryw Julia!
Kochani, dzisiaj zemdlałam. To był znak. Muszę dzisiaj wygrać. Głosujcie na mnie.
Kapitanka króliczków, Diana.
Głosujcie na sportowca! Na najlepszą cheerleaderkę króliczka w naszej szkole! Na Dianę, na Dianę, na naszego kapitana!
Kolejną uczestniczką naszego konkursu jest Pizza.
Zobaczcie, jak pięknie pizza dzisiaj wygląda. Chłopaki, zagłosujecie na nią?
Głosuj na Julie.
Każdy, kto na mnie zagłosuje, będzie pierwszy obsługiwany.
Pizza, jesteś super.
I ostatnia uczennica w konkursie to Blondie.
Blondie, jesteś najlepsza!
Głosujcie na mnie, na najsilniejszą i najbardziej ambitną uczennicę. Zwycięzca otrzyma nagrodę, torebkę i kartę do kawiarni na cały rok.
Biżuterię za darmo.
Dziewczyny, na kogo głosujecie? Na Dianę? Na Dianę!
Diana powinna wygrać, wtedy będziemy chodzić do kawiarni za darmo.
Jeżeli Diana odniesie sukces, to my też odniesiemy sukces.
Oczywiście, jesteśmy jej zespołem, króliczkami.
Chłopaki, na Dianę.
Na Dianę. Chłopaki, a jak Diana wygra, to mogę ją pocałować?
Tylko spróbuj.
Policzek, pogratuluję jej zwycięstwa.
Romeo, ostrzegam cię, nawet nie próbuj.
Rany, na kogo zagłosować?
Głosujmy na Dianę, to moja była, damy jej szansę. Może jej się uda.
Sam na nią głosuj, ja głosuję na pizzę.
Kochani, wiecie już, na kogo będziecie głosować?
Rozpoczyna się głosowanie.
I tak zbieramy wasze głosy.
Wszyscy głosują na mnie!
Nie, na mnie, na mnie! Kochani, głosujcie na mnie, dokonajcie dobrego wyboru. Wybierzcie dobrze. Głosujcie na cheerleaderkę żabę Blondie, Mary, Nat, Jana, Ryan, Stella, Sophie. Chłopaki, oddajcie głosy.
Oddajemy.
Proszę.
Tutaj. Kochani, prawie wszyscy już zagłosowali i niedługo poznamy nazwisko zwyciężczyni.
No to głosy są zebrane!
A teraz policzymy głosy.
Będą mi gratulować, więc opuśćcie tą salę. Nie chcę tutaj żadnych obcych ludzi.
Laila, zwycięstwo jest moje, miałam dzisiaj znak. Dziewczyny, proponuję złapać się za ręce i poczekać na ogłoszenie zwycięzcy. Ktokolwiek wygra, zasługuje na zwycięstwo. Dziewczyny? Blondie? Nie trzymam frajerów za ręce. Policzyliśmy głosy i zaskakujące jest to, że zwycięzcą została...
Pizza, najlepsza uczennica szkoły.
A co z moim znakiem?
To nie ma sensu. Czemu pizza? Jestem szkolną dziennikarką.
Pizza, gratulacje! Dziękuję, dziękuję. Nie będę już chodzić do twojej kawiarni, tam nie jest smacznie. Zatem brawa dla naszej zwyciężczyni.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Pizza, idź po prezenty, wygrałaś. Ta korona jest twoja.
A to twoje nagrody, biżuteria, torba i kwiaty.
To bez sensu, na kogo głosowałeś, na pizzę?
No Laila.
Nie wierzę!
Świetnie, Diana nie wygrała.
Tak, chyba wszyscy głosowali na pizzę, bo wszyscy uwielbiają pyszne jedzenie. Nie do końca zgadzam się z tą decyzją, ale nie będę się jej sprzeciwiać.
Nie jesteś najlepsza! Czy ty w ogóle wiesz, co znaczy najlepsza?
Gratulacje, ale zwycięstwo powinno być moje.
Pizza, gratulacje, dobra robota. Najprawdopodobniej zostałaś najlepszą uczennicą, bo uczysz się i pracujesz jednocześnie. To naprawdę fajne. A wy, kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!